Siemano, za niedługo we-, y, wejdziemy sobie w Futbina. Witam was w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia cztery. Sorry, że to jest zaległy odcinek, ale... Dobra. Mamy nowy event, który się nazywa F C Pro Live. I będziemy sprawdzać karty eventowe. Jest ich dokładnie chyba siedemnaście. siedemnaście kart eventowych, z czego wszystkie nie mają playstylu z plusem. Więc trochę dziwne. Nawet Potm Wirtz nie ma playstylu z plusem. Dobra, zobaczmy tego Wirtza najpierw. No, dosyć przeciętne te statystyki, jak mam być z wami szczery. Jest tylko jedno ukończenie na tego Potma Wirtza. dwadzieścia dwa tysiące monet kosztuje S B C. Kurde, nawet nie sprawdziłem jako gwiazdek, też jest ten kurde niezły Apacz. No, wszystkie karty eventowe nie mają ee, playstylu z plusem. O, Baśka też ma e, playstyle z plusem. Co ciekawe. Nawet ja bym musiał się... Baśka na lewym, na lewym skrzydle? Tego, się, tego jeszcze nie grali. Ona powinna być bardziej ofensywną kartą. Jej S B C kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy. Baśka powinna być e, bardziej ofensywna. cztery na trzy gwiazdki. Jaki to jest playstyle plus? O, podania. Whipped pass. Czyli jakby podania jakby górą? Nie, nie wiem, o co chodzi. Ale bardzo ciekawy playstyle ma Baśka. Fantastycznie. Kurde, niechcący kliknąłem w jakiegoś informa. Ło, Kylian Inform. Najlepsze statystyki ofensywne. Na jakiejkolwiek karcie. On kosztuje pięć milionów czterysta tysięcy, na innej platformie sześć milionów sto tysięcy. pięć na cztery. Chyba mu zwiększyli tą gwiazdkę. M-, on ma quick stepa z plusem. Fajnie. No, kolejna drużyna Team of the Week. W tym Kylian Mbappé. Dobra. Ale nie będziemy sprawdzać informów, kurde. Musimy sprawdzić eventowe karty. Simakan osiemdziesiąt cztery E S O P O. Upgrade o pięć w górę od jego złotej karty rzadkiej. Kosztuje on prawie trzydzieści jeden tysięcy. Faj-, dosyć fajne statystyki defensywne. osiem pięć def, osiem pięć physical. Tylko gwiazdki niepokoją dwa na trzy.
Kurde, nie wiem po, po co ja sprawdzam te playstyle. I tak, i tak wiem, że żaden piłkarz z tego eventu nie ma playstylu z plusem, więc nie wiem, po co sprawdzam. Dobra, Malen. On ma R W, S T i R M. Fajne statystyki ofensywne, jak na taką kartę. Upgrade o trzy w górę, on kosztuje dwadzieścia cztery tysiące. dziewięć jeden tempo, coś tam osiem dziewięć dribbling, czy coś tam było? cztery na cztery, no osiem osiem dribbling, sorry. Ale fajne gwiazdki. Nie ukrywam. Fajne gwiazdki. Makengo. Kurde, te niektóre, chyba większość kart z tego eventu to już jest fodder. M- Makengo o dwanaście w górę. Od jego srebrnej, rzadkiej karty S P S P D. On ma idealne statystyki defensywne jak na S P D K, dosyć przeciętne statystyki, trzynaście koła kosztuje. Gwiazdki sprawdzę jeszcze trzy na trzy. Metr siedemdziesiąt siedem wzrostu, lepsza noga lewa. No, jak mam być z wami szczery, to lipaśna ta karta. To jest taki fodder. Dobra. Ivan Ricardo Cavaleiro. Upgrade o trzynaście w górę od jego srebrnej zwykłej karty. Fajne statystyki ofensywne. dziewięć jeden pace, osiem siedem dribbling, osiem cztery shooting, osiem sześć physical. szesnaście koła kosztuje. Sprawdzamy gwiazdki. cztery na trzy. Metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, lepsza noga prawa. I tak nie wiem, po co sprawdzam playstyle tych zawodników. I tak wiem, że <clears throat> że wszyscy piłkarze z tego eventu nie mają playstylu z plusem. E, Calvin Phillips, bardzo ciekawa karta, upgrade o siedem w górę, fajne statystyki defensywne, osiem cztery, osiem cztery passing, osiem trzy dribbling, też fajne statystyki, siedem siedem pace'a i tylko dwieście trzynaście tysięcy kosztuje? Halo. Ja bym za tyle go nie dał, trzy na trzy. Więc nie wiem, nie wiem, jakim cudem on kosztuje dwieście tysięcy, skoro on ma statystyki dosyć przeciętne, takie ofensywne.
Upgrade o trzynaście w górę. Karamoh. Fajne statystyki ofensywne. Nawet jak ja teraz sprawdzam, to jak na razie najlepsze. C F L M S T. No, fajne statystyki. dziewięćdziesiąt jeden pace, osiemdziesiąt dziewięć dribbling. Kosztuje sto piętnaście tysięcy. I gwiazdki w tym momencie wynoszą cztery na cztery, metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, lepsza noga prawa. No fajnie kosztuje, jak na upgrade od jego srebrnej, rzadkiej karty. Bardzo ciekawa cena, szczerze przyznać, bo ja bym nie dał za niego sto piętnaście tysięcy. Właśnie. Czemu Kolo Muani nie ma PlayStylu Plus? Po takim upgrade'cie o trzy w górę. Halo! On ma fajne statystyki, na razie najlepsze. On kosztuje milion monet. Czemu on nie ma PlayStylu Plus? Jej, halo. dziewięćdziesiąt trzy pace'a, osiemdziesiąt dziewięć dribbling. Na innej platformie prawie milion dwieście tysięcy kosztuje. On ma fajne gwiazdki, cztery na cztery. Metr osiemdziesiąt siedem wzrostu. Lepsza noga prawa. Dlaczego Kolo Muani nie dostał PlayStylu Plus? No przynajmniej Kolo Muani mógł dostać ten PlayStyle Plus, jak większość innych kart. Spośród tych kart eventowych to mi się wydaje, że Kolo Muani dost- powinien dostać PlayStyle Plus. Tylko nie wiem, czemu go nie dostał. Thauvin! Florian Thauvin ma R M R W, dziewięćdziesiąt pace, osiemdziesiąt dziewięć dribbling, osiemdziesiąt siedem shooting, osiemdziesiąt pięć passing. Upgrade o czternaście od jego srebrnej rzadkiej karty kosztuje sto trzy tysiące. Sprawdzamy jego gwiazdki cztery na trzy. Metr osiemdziesiąt jeden wzrostu, lepsza noga lewa. Okej. No dlatego bym dał za niego yy, tylko i wyłącznie sto tysięcy, sto trzy tysiące. Dobra, sprawdzamy kolejną kartę. Po Thauvinie Kalidou Koulibaly. No, mi, mi się wydaje, że Koulibaly też powinien dostać jakiś PlayStyle Plus, ale nie wiem. Dosyć fajne statystyki. On będzie dzikiem na tej obronie. No ale kosztuje tylko siedemdziesiąt tysięcy. On wcześniej był kocurem w poprzedniej Fifie.
Ostatnią kartą, jaką, jaką dostał e, Koulibaly, to była Futties, wynosząca dziewięćdziesiąt sześć overalla. Chyba było już tam na niego ileś tam składów. Chyba trzy albo cztery składy? Nie mam zielonego pojęcia. dwa na cztery. No, przynajmniej ma cztery słabszej nogi. cztery słabszej nogi. A F C Pro Live polega na tym właśnie, że dostaje się po czymś upgrade. Jak ma bać, jak ma trwać taki event? Ogbonna! E, dzik na Esio. Dzik z West Hamu. On też nie ma jeszcze innej alternatywnej pozycji oprócz Esio. Upgrade o jedenaście od jego złotej zwykłej karty. osiemdziesiąt osiem def, osiemdziesiąt siedem physical, osiemdziesiąt pace'a. On kosztuje w tym momencie sto dwadzieścia tysięcy. Ma trzy słabszej. Dwie sztuczek. Metr dziewięćdziesiąt jeden. Lepsza noga lewa, ok. Dobra, sprawdzamy kolejnego dzika, którym będzie, już wam pokażę, który będzie pan Locatelli. Zostało nam jeszcze sześć kart do sprawdzania. Locatelli. Upgrade o pięć od jego złotej karty. Fajne statystyki defensywne. osiemdziesiąt trzy pace'a, osiemdziesiąt sześć def, osiemdziesiąt siedem physical. Prawie sto tysięcy kosztuje. siedemdziesiąt osiem pace'a. Czyli nawet <clears throat> taki pace nie zaszkodzi. trzy na cztery, ok. A jakieś inne info? Jest takich ciekawszych? Bo nie wiem, jak się sprawdza, był... Eee... Okej. Raczej nie tu się sprawdza jego ten opis. Teraz pora na dzików. Mam nadzieję, że dzików. Pan Ali. Sprawdzamy tego pana Aliego.
Ali ma osiemdziesiąt dziewięć dribbling, osiemdziesiąt siedem shooting, osiemdziesiąt sześć passing, osiemdziesiąt dwa pace'a, jego upgrade o dwanaście w górę, S P S P O, kosztujący w tym momencie sto sześćdziesiąt tysięcy. A może w Grafsach? Nie. W Grafsach nie. Okej. Gw-, jego gwiazdki wynoszą cztery na cztery. Lepsza noga prawa, metr osiemdziesiąt osiem wzrostu. Niezbyt ciekawie się to zaczyna, bym, jak mam być z wami szczery. Niezbyt ciekawie zaczyna się ten event. E, Fabinho, Fabinho. Fabinho. Zobaczmy, ile taki Fabinho kosztuje. On ma tylko S P D w, y, pozycję. Upgrade o trzy. Fajne statystyki defensywne. On kosztuje czterdzieści jeden tysięcy. Więc niezbyt przeciętny. trzy na trzy. No, niezbyt ciekawy. Jak mam być z wami szczery. Średnia wysoka jeszcze. O kurde. Dobra, spra-, zapomniałem jeszcze tych statystyk sprawdzić. Średnia wysoka jeszcze to takie. Takie fajne. Yy, z takich fajnych informacji. To średnia wysoka. Willian! Sprawdzamy Williana w tym momencie. Spośród kart eventowych najlepsze statystyki ofensywne. Serio! Upgrade o jedenaście w górę. On ma L M, R M, L W. Najlepsze statystyki ofensywne, kosztuje prawie milion dwieście tysięcy. Na innej platformie prawie milion monet. On też powinien dostać jakiś playstyle plus. cztery na cztery, metr siedemdziesiąt pięć, lepsza noga prawa, e, średnia niska. Jak mam być z wami szczery, to... A może w tym R P P się to sprawdza? Nie. I really? Aha, okej, okej. No to raczej nie tutaj. A tu jest info. A ja kurde sprawdzam zupełnie <laughs> gdzie indziej, kurde. <laughs> Dobra.
Ja bym sprawdził info. Bo nie wiem, czy tutaj się to sprawdza. Nie, chyba. To są grafsy, co nie? Tu są jego grafsy. No to raczej nie tu. Dobra. Raczej będę pisał wam w opisie, jak działa event, e, F C Pro Live, bo kurde, sprawdziłem wszystko, co tylko mogłem sprawdzić i niestety nie udaje mi się tego sprawdzić. Lozano, też ciekawa, ka-, e, ciekawe S B C. On ma dziewięćdziesiąt pięć pace'a, on ma R W R M, upgrade o sześć w górę od jego złotej karty i upgrade o trzy w górę od jego informa. Co ciekawe. osiemdziesiąt siedem dribbling, ale ten shooting nie zadowala. Prawie sto tysięcy kosztuje jego S B C. Gwiazdki cztery na trzy, no właśnie. Wysoka, niska, metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, lepsza noga prawa, siedemdziesiąt kilo wagi. No. siedemdziesiąt kilo wzrostu, jak to mówią. <laughs> Dobra. Ostatni zawodnik na dzisiaj. Sadio Mane, eventowy. Sadio Mane. Jego upgrade wynosi o dwa w górę, z tego co kojarzę. Upgrade Sadio Mane od jego wersji złotej. To upgrade na razie najniższy, to o dwa w górę. dziewięćdziesiąt pace'a, dziewięćdziesiąt dribbling. Shooting troszeczkę mógłby być lepszy, ale spoko. Każ-, ten Sadio kosztuje siedemset dziesięć tysięcy na rynku, a na innej platformie milion. Z gwiazdki cztery na cztery, wysoka średnia, metr siedemdziesiąt cztery wzrostu, lepsza noga prawa, sześćdziesiąt dziewięć kilo wagi. No, fajnie, nie? Fajna sylwetka ogólnie. Jeszcze były z takich ciekawszych kart, to były informy. Dobra. Baśka miała z podaniami w playstyle, ok. Aaaa! Sabitzer też ma taki sam playstyle plus co Baśka. Sabitzer w wersji Moments. Nie chciałem tej babeczki sprawdzać, bo to jest babeczka z sezonów chyba, albo z S B C.
Dobra. A to są ewolucje. Mason Mount osiemdziesiąt siedem. Okej. Dobra. Jest Salah Inform. Y, jaki jest Salah? Benzema Inform. Y, kurde, Doku nie ma PlayStylu z plusem. Ale bardzo ciekawie wygląda. Zobaczmy Jeremiego Doku. On był z któregoś tam tygodnia Team of the Week. Z któregoś tygodnia. dziewięćdziesiąt pięć pace, osiemdziesiąt dziewięć dribbling, tylko ten shooting nie zadowala. Dostał upgrade o cztery od jego poprzedniego informa. I upgrade o, o osiem w górę od jego złotej wersji. sto dwanaście tysięcy kosztuje. Co ciekawe, Doku nie ma playstylu plus. cztery na trzy. Nie no, ja bym dał temu Doku szansę. No bo to jest bardzo ciekawa karcioszka. Ale co w Citizens odwalał, to nawet nie zdajecie z tego sprawy. Harry Kewell. Mi się podobała w poprzedniej Fifie jego wersja Futties, gdzie jego S B C chyba kosztowało z, z jakieś sto tysięcy? Czy coś takiego? Nie pamiętam. On ma playstyle z chyba power shotami, z tego co kojarzę. Kosztuje dwieście dwadzieścia tysięcy na rynku, a z gwiazdek cztery na trzy. Tylko i wyłącznie cztery na trzy. Albo power shot, tak. On ma playstyle z power shotami. O. Co ciekawe, yy, karta Hero Harry'ego Kewella. Mi się wydaje, że nie wszystkie Hero mają playstyle plus. Dobra, sprawdzamy. Hero. A może w tych można sprawdzać? Players. Nie. Dobra. <clears throat> Language? A to, to jest język, kurde. Polska. Dobra, weźmy język polski. <laughs> Weźmy język polski do Futbina.
Eee, Ivan Cordoba też ma bardzo ciekawy playstyle z plusem. No, nie wszystkie hero mają playstyle z plusem, bo Capdevila nie ma na przykład. Dobra, więc to byłoby na tyle z tej oceny eventu. Co ciekawe, Diani też nie ma playstylu z plusem, ale De Bruyne ma. No, więc raczej... Jak mam być z wami szczery, to niezbyt ciekawie się to prezentuje. Dobra, Team of the Week, ok. All Promo Squads. O. Dobra. Jest F C Pro. Team of the Week. R T T K, dobra. Nike Med Ready. No, tu raczej nic nie ma. Nie mogę sprawdzić yy, zawartości Hero i tak dalej. Okej, no to raczej to byłoby niestety na tyle z tego oto. Z dziewiątego tygodnia Team of the Week to mamy Benzema, Mbappé, e, Rodrigo, Zinchenko. No, fajne karty. Ginola miał playstyle z plusem ponoć. Ja bym sprawdził tego Ginolę Triple Threat i sprawdził jego playstyle plus. Eee, Ginola, Ginola, Ginola. On ma zupełnie inny playstyle plus, tylko nie umiem sobie wyobrazić jaki. Grealish ma fineski. On kosztuje trzy miliony? Prawie cztery. No. Govou też ma power shoty, więc okej. No, z poprzedniego eventu te karty Triple Threat mają bardzo ciekawe playstyle plus. Na przykład Govou ma power shoty, Grealish ma fineski. To byłoby na tyle z tego odcinka. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!